Prorocy wyczekiwali i przepowiadali, a ci, którzy dostąpili tego momentu spotkania z Chrystusem, mogli podzielić się radością z wszystkimi. Pasterze, Józef, Maryja, a dzisiaj my składamy wszystkim najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia i przekazujemy ten wielki dar pokoju, miłości i uśmiechu. Wszystkiego najlepszego.
Chcielibyśmy, żeby te życzenia biegły z Kostki do wszystkich, do wszystkich rodzin, do wszystkich rodziców, do wszystkich naszych uczniów, do wszystkich przyjaciół Kostki. Jesteśmy tutaj razem, dlatego że tak właśnie jest w Kostce, czujemy się rodzinnie i te życzenia mają taką wielką moc oczekiwania. Czuwamy. Czuwamy na przyjście Pana Jezusa. Najważniejsze jest to, żeby Pan Jezus narodził się w naszych sercach. I dlatego prosimy, podnieś rączkę, Boże Dziecię, błogosław wszystkie nasze sprawy, błogosław naszą Kostkę, naszych uczniów, naszych rodziców, nauczycieli i wszystkie te rzeczy, te kwestie, sprawy, które dotyczą tych trudów, z jakimi zmagamy się, zdalnego nauczania, tego odosobnienia, że nie możemy być na co dzień razem, ale też prosimy o potrzebne łaski dla naszej kochanej ojczyzny.